Cześć, dzień dobry. Dzisiaj nietypowo, ponieważ z Polski. Jesteśmy na kampusie Domasławice, położonym na Dolnym Śląsku, pod Twardogórą, w miejscu słynącym z dużej ilości ścieżek rowerowych, ze świetnych jezior, ze stawów milickich i pysznego karpia, z dużej ilości produktów regionalnych, fajnego rękodzieła. To jest taka nasza miejscówka i baza weekendowa, wypadowa, bo na kampusie Domasławice byliśmy już nieraz. Z Wrocławia mamy tu tylko 40 km, także wrocławiaki kupować namiot i przyjeżdżać na kampus Domasławice. A zaraz pokażę Wam, dlaczego warto tutaj zajrzeć. No i tutaj mamy raj dla dzieciaków, czyli park linowy. Park linowy jest w cenie kempingu, jest nielimitowany, więc dzieciaki dostają specjalne opaski na wjeździe i mogą sobie tutaj do woli biegać. Ile tylko chcą. Zobaczcie, jest też trampolina dla dzieciaków. Jedna jest tutaj, druga jest w drugiej części kempingu, więc też mogą sobie poskakać, pobiegać. Dla dzieciaków rozstawiane są takie małe baseny, żeby mogły się w upale schłodzić. Nie ma tutaj takiego dużego jakiegoś basenu. Natomiast to dla dzieciaków w zupełności wystarcza. Za dodatkową opłatą można sobie wypożyczyć quada. Wypożyczyć, właściwie pojeździć tutaj na terenie oznaczonym na tym kładzie. To dla dzieci jest rozrywka, bo kład jest mały. Są tu też korty tenisowe, a tam jest boisko. Boisko jest naprawdę spore i porządne. Tutaj jest takie miejsce, gdzie odbywają się różne zajęcia dla dzieciaków. Plastyczne, techniczne. Jakieś tutaj straszą creepery i Endermany i Steve'y. No, fajnie to wygląda.
Jakiś wigwam. Zobaczcie, jakie mają <laughs> urocze garnki. Chcę sobie pogotować zupkę z błotka. Mniam. <laughs> Są zjeżdżalnie, trampoliny, piaskownice. Tutaj na mini plaży są trampoliny i takie niewielkie baseny, gdzie dzieci mogą się chlapać. Na kempingu możecie sobie też zamieszkać w takim domku. Domki są 10-osobowe chyba, z tego co słyszałam. Dwupoziomowe. No i wyglądają super. Z reguły w weekendy tutaj odbywają się wesela w restauracji, więc te domki są zwykle na weekendy wynajęte gościom weselnym. Drzwi do lasu są tam. Możecie sobie iść na spacer z psem, z dziećmi, pojechać rowerem. I co tylko chcecie robić w lesie, to możecie sobie robić w lesie. I tutaj w weekendy, słuchajcie, odbywa się też coś takiego jak wyprzedaż garażowa. Okoliczni mieszkańcy przyjeżdżają i wystawiają swoje rzeczy, jakieś takie z garaży, albo rękodzieło na przykład lokalne. Nie ma ich tutaj dużo, no ale zawsze może można coś wyhaczyć fajnego. <laughs> Jedna uwaga, w weekendy też może być głośno. Tutaj są wesela organizowane, więc czasem ta muzyka, jeżeli ktoś nie lubi takich jakichś imprez w okolicy, to miejcie to na uwadze. A poza tym super. Tu mamy kozy. Kozy mają swój wybieg i stanowią niezwykłą atrakcję dla dzieciaków. Można je pokarmić, ale kozy chyba nie są zainteresowane, bo jest taki upał, że chyba nie są głodne. Jest kuska?
Pogłaszczesz?
Tak. Kuska jest zadowolona. Kto się może głaskać. A jak już wam się znudzi chodzenie po tym wielkim terenie i patrzenie na kozy, to możecie położyć się na hamaku i pohuśtać. Tutaj jest taka kuchnia ogólnodostępna, w której możecie sobie usiąść przy ławkach, coś zjeść. Możecie tutaj na jakichś kuchenkach ugotować. Widzicie, macie takie różne kuchenki elektryczne, jest czajnik, są zlewy, a jest nawet pralka. I to darmowa. 20 km od kempingu Domasławice jest Stradomia Wierzchnia. To jest taki zalew, gdzie możecie sobie przyjechać na plażę i się pokąpać.
Nie, ten. Na razie póki co to płyniemy jak pijacy.
Właśnie jestem tak zdenerwowana, bo przedstawiali mi wszystkie opcje.
Mogę coś powiedzieć? Przedstawiali mi wszystkie opcje. Mędy.
Jestem bardzo poddenerwowana.
<laughs>
Właśnie zjem sobie ogórka.
Ogóreczka? Widzowie?
Ja chciałam wam tylko powiedzieć, żebyście nie jeździli z wariatami na kempingi, bo to się może <laughs> źle skończyć.
Bąki poszły spać!
A my już żegnamy się. To już nasz ostatni wieczór na kempingu Campus Domasławice. Nie mogę się skupić, bo tu wariaty siedzą i gadają.
Zwinęli te ciastka.
Kemping jest bardzo przyjemny, naprawdę taki na kilkudniowy wypad świetnie się nadaje, szczególnie jeżeli lubicie jeździć na przykład na rowerach. To tutaj sporo jest ścieżek rowerowych, wokół są stawy milickie, więc można sobie pośmigać na rowerkach. Dzieciaki mają frajdę, bo można je po prostu puścić samopas po kempingu i one sobie tutaj świetnie organizują czas. Więc być może kiedyś z wami spotkam się tutaj na Campus Domasławice. Do zobaczenia.